Tylko jedna łyżka tej mikstury, a twoje skrzydłokwiaty zaczną rosnąć jak nigdy wcześniej. Moje rośliny w końcu przestały chorować, ich korzenie się wzmocniły, kwiaty są piękne i zdrowe. Dzięki tej odżywce kwiaty doniczkowe mają duże i zielone liście. Ten nawóz zwiększa ilość pąków i pędów roślin kwitnących. Domowa mikstura posiada wszystkie najważniejsze pierwiastki. Potas, fosfor, wapń, krzem, cynk i inne pierwiastki. Do przygotowania jej na samym początku potrzebujesz ryż i blender bądź młynek do kawy. Z ryżu zrób mąkę ryżową. W międzyczasie uszykuj słoik. Gotową łyżeczkę mąki ryżowej wsyp do słoika. Dodaj jedną łyżeczkę cukru. Zgrzej 500 ml gorącej wody, zalej wodą mieszankę. Słoik zamknij i odstaw na 3 dni. Rozcieńcz ją. Na każde 100 ml nawozu dodaj 500 ml wody. Resztę zawartości słoika możesz pozostawić na później. Teraz możesz podlać naszą miksturą kwiaty i czekać na efekty. Jestem pewna, że zauważysz, jak szybko rośnie i kwitnie. Podaj storczykom te liście. Sprawią, że twoje orchidee będą kwitły przez cały rok. Zachwycą cię pięknymi, dużymi kwiatami, których ilość ciężko będzie zliczyć. Kwiaty będą pojawiać się jeden po drugim. Zobaczysz też mnóstwo nowych pąków. Na łodygach będzie ich przybywać z każdym dniem. Pojawi też się sporo nowych, zdrowych korzeni. Odpowiednia odżywka nie tylko wzmocni storczyki, ale i pobudzi je do kwitnienia. Stosowana regularnie zdziała cuda. Prosty, ale wyjątkowy nawóz przygotujesz z tych liści. To są liście laurowe. Użyj około 10 takich liści. Rozdrobnij je i wrzuć do naczynia. Dodaj do nich 3 łyżki ryżu. Wlej pół litra wrzątku i zamknij naczynie. Odstaw na 2 lub 3 godziny. Po tym czasie przelej miksturę do blendera i zmiksuj. Odcedź płyn przez sitko, dolej 2,5 litra wody. Takiego nawozu używaj do podlewania storczyków. Będą zdrowsze, silniejsze i zaczną rozkwitać. Ta odżywka zawiera wiele minerałów takich jak potas, wapń i magnez. Nawozem z liści laurowych i ryżu możesz też przecierać liście storczyków lub je spryskiwać. Każda z tych metod sprawi, że storczyk odżyje, będzie pięknie rósł i kwitł. Nałóż rajstopę na doniczkę. Rośliny przestaną chorować. Obłóż ziemię w doniczce watą i naciągnij rajstopę. Ten trik może uratować twoje rośliny. Regularnie stosowany zapewnia kwiatom zdrowie. Uwalnia od chorób i szkodników. Kiedy na liściach pojawiają się przebarwienia i plamki, mało kto z nas wie, czy to jakieś bakterie, grzyby, czy może szkodniki. Najczęściej stosujesz oprysk.
Ale przy gęstych liściach nie jest to takie proste. Taki oprysk powinien być dokładny. Łatwo pominąć jakiś liść. Przecieranie liści wacikiem też nie zawsze jest skuteczne, a do tego czasochłonne, dlatego zastosuj inny trik. Weź watę i wyłóż ją na ziemię w doniczce. Dokładnie obłóż watą całą roślinę. Użyj kawałek starej pończochy i nałóż ją na doniczkę od dołu, tak żeby przytrzymywała watę. Do wiaderka napuść wody. Wrzuć do niej pocięty czosnek. Użyj dużo czosnku. Zostaw taką wodę na około pół godziny. Po tym czasie weź swoją roślinę i zanurz w wiaderku. Zanurz tylko jej liście. Jeżeli wiaderko jest większe jak moje, użyj patyków, aby doniczka nie wpadła do wody. Zostaw tak roślinę na kilkanaście minut. Czosnek jest bakteriobójczy, zabija też i odstrasza szkodniki. Zamiast oprysków możesz więc ratować swoje rośliny, mocząc je w wodzie z czosnkiem. Będą zdrowe, a ty będziesz cieszył się ich pięknym widokiem. Moja monstera teraz rośnie jak na drożdżach. Pojawia się na niej nowy liść za liściem, a tylko zamieniłam wodę na ten napar. Nie kupuję już żadnych sklepowych odżywek. Potrzebujesz tylko składników, które na pewno masz w domu. Zrobienie jej zajmie tobie tylko chwilę. Naparem zraszaj liście 2 razy w tygodniu wiosną i latem i raz w tygodniu jesienią i zimą. Dodatkowo tym naparem możesz podlewać monsterę. Wiosną oraz latem rób to nie częściej niż raz na 7 dni. Zawsze przed podlaniem sprawdź glebę, aby nie przelać monstery. A więc teraz mogę Ci powiedzieć, z czego jest ta nasza tajemnicza mikstura. Uszykuj sobie dzbanek. Wrzuć do niego 2 torebki herbaty z pokrzywy. Teraz zalej je gorącą wodą. Mniej więcej 2 duże kubki wystarczą. Odczekaj, aż napar wystygnie. Przelej go do butelki z dyfuzorem i możesz działać. Napar zawiera wiele niezbędnych składników. Dzięki nim monstera rośnie i wypuszcza młode liście. Raz w tygodniu zrób storczykowi opatrunek. Wypuści nowe pędy i pąki. Użyj 2 skórki z banana. Włóż je do dużego blendera. Zalej je litrem wody. Zamknij i włącz blender. Zmiksuj skórki. Przelej wodę z zawartością do dużego słoika o pojemności minimum 1 litra. Zakręć słoik. Nakryj go ciemnym ręcznikiem lub szmatką. Odstaw na 1 dobę. Tak przygotujesz odpowiedni nawóz do storczyków. Następnego dnia przygotuj małe sitko. Wyłóż na nie gazę.
Samo sitko może nie wystarczyć, dlatego użyjemy jeszcze gazy. Kiedy będziesz już miał sitko z gazą, przecedź nawóz ze skórek banana. Wyciśnij resztkę płynu z pulpy bananowej. Jej nie będziemy potrzebować. Interesuje nas sama woda. To ekologiczna i wartościowa odżywka. Jeśli odpowiednio jej użyjesz, twój storczyk rozkwitnie jak nigdy. Uszykuj płatki kosmetyczne. Teraz przyjrzyj się łodydze kwiatowej. Jeżeli widzisz na niej takie zgrubienia, to one właśnie są godne uwagi. Namocz wacik w nawozie, delikatnie wyciśnij go, przyłóż go w tym miejscu, owiń i zepnij spinką. Weź kolejny wacik i zrób to samo na kolejnym oczku na pędzie kwiatowym. Takie opatrunki pobudzą storczyki do wypuszczenia nowych odnóg kwiatowych. Jedną już taką mam tutaj. Po 6 godzinach zdejmij waciki. Rób tak co tydzień. Po kilku tygodniach będą się formować i rozwijać nowe pąki kwiatowe. Pozostałą wodą bananową przemywaj liście storczyka. Ten nawóz jest też idealny do podlewania go. Od tego naturalnego nawozu moje kwiaty rosną jak szalone. Zawiera wszystko, co potrzebują kwiaty. Mogę go używać do każdej rośliny w domu. Moje rośliny w końcu przestały chorować. Ich korzenie się wzmocniły, kwiaty są piękne i zdrowe. Dzięki tej odżywce kwiaty doniczkowe mają duże i zielone liście. Ten nawóz zwiększa ilość pąków i pędów roślin kwitnących. Domowa mikstura posiada wszystkie najważniejsze pierwiastki: potas, fosfor, wapń, krzem, cynk i inne pierwiastki. Do przygotowania jej na samym początku potrzebujesz ryż i blender bądź młynek do kawy. Z ryżu zrób mąkę ryżową. W międzyczasie uszykuj słoik. Gotową łyżeczkę mąki ryżowej wsyp do słoika. Dodaj jedną łyżeczkę cukru. Zgrzej 500 ml gorącej wody. Zalej wodą mieszankę. Słoik zamknij i odstaw na 3 dni. Po tym czasie przecedź naszą miksturę przez drobne sitko. Rozcieńcz ją. Na każde 100 ml nawozu dodaj 500 ml wody. Resztę zawartości słoika możesz pozostawić na później. Teraz możesz podlać naszą miksturą kwiaty i czekać na efekty.